Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ostatnie pucowanie szyb w tym sezonie, w tym roku w sumie. I wracamy. Mamy jakieś niecałe 200 km. Kuba bardzo ładnie myje, możecie go pochwalić. No. Mamy jakieś 200 km, czyli dobre 8 godzin będziemy dzisiaj jechać. Kuba jedzie 27,5 na godzinę. Ja mógłbym jechać troszeczkę szybciej, ale nic by to nie zmieniło. Dobra, skasujemy sobie licznik i zobaczymy, ile przejedziemy i w jakim czasie. Pierwsze problemy, widzowie. Pierwsze problemy na trasie. Nie ma jakiegoś tam ograniczenia, mostek jakiś nie za szeroki i jakoś nie za solidnie wygląda. Przyciszymy trochę radio, bo mogą paść niecenzuralne słowa. No i jest problem. Widzę, że się nie mieści coś. Ajajaj. A najgorsze jest to, nie, że dosłownie tam, o, tam leci droga główna, do której musimy się dostać i już jakby będziemy uratowani. Chyba dobrze jest to. Przeszedł on, to i przejdziemy my. Dobra, jedziemy. Co jak co, widzowie, ale jazda po mieście takim sprzętem to coś pięknego. W każdym razie dla mnie, bo dla mnie bardzo to się podoba. W sensie, że bardzo fajnie, bardzo imponująco to wygląda właśnie. Podoba mi się, jak ludzie machają i jak patrzą z takim podziwem czasem. Podejrzewam, że no kierowcy osobówek nie bardzo są zadowoleni z tego faktu, ale wygląda to zacnie. Widzowie, kolejne koleso mi odpadło. Nie, tu może być lepiej widać, o. Jedziemy bez koła. Koło ma tam Kuba. Akcja reanimacja łożyska. Koleso odpadło na rondzie. Będzie pasować czy nie będzie, panie Szymonie?
Będzie. To jest dobrze.
Sytuacja, widzowie, opanowana. Wszystko udało się na uszczelniacz znaleźć. I bardzo wielkie podziękowania się należą tym dwóm panom, którzy są na mojej miniaturce dzisiaj, bo zatrzymali się tutaj przede mną. Zatrzymali się, podwieźli mnie po części. Dzięki temu poszło to tak w miarę sprawnie. Później dojechał Szymon ze swoim kolegą i już to opanowaliśmy. Widzicie, tak się podróżuje. To jest normalnie Uber. Walizeczka, wszystko pięknie jest, troszeczkę brudno, ale takie warunki, takie pora roku. Widzowie, przymusowa przerwa na hot doga, bo jestem piekielnie głodny. Idziemy zobaczyć nasze łożysko.
Nasze łożysko się trzyma, no smaru nawaliłem ile się dało. Głodny jestem, kurczę, rano zjedliśmy tylko z Kubą hot doga. <clears throat> Tu wszystko niby dobrze, światła świecą. Wszystko jest. Zjemy i lecimy dalej. Jesteśmy na Orlenie. Pierwsza stówa za nami. Pierwsza stówa za nami, jeszcze z jakichś, o kurde, 60. Jeszcze z 60 kilometrów i będziemy na bazie. Widzowie, udało się jeszcze dogonić Kubę, tylko Kuba był na innym gospodarstwie jeszcze po header. Header ten, którym ja kosiłem soję. W sumie filmu z soi chyba nie było. No to miałem taką dwu- czy trzydniową przygodę w tym roku kosić soję. Skosiłem tam 30,5 hektara i właśnie byłem tam takim małym headerkiem 7,5 metra, troszeczkę starszym. Jakąś tam mniejszą awarię miałem chyba nawet wtedy, dlatego tak wyszło właśnie, że tylko tyle tych hektarów. I udało się jeszcze prawie przed domem zjechać. Do bazy mamy ze 30 km może. I na ten moment, widzowie, mamy 134 km. No to może troszeczkę mniej, bo pamiętam, że 170 km było dziś mniej więcej stamtąd, gdzie ruszaliśmy. Tylko ja jechałem troszeczkę inną drogą, bo jeszcze po drodze miało wpaść 15 hektarów, ale finalnie wyszło, że jednak nie koszę tego, także udało się jeszcze z Kubą zjechać i dzisiaj jeszcze Mikołajki mamy, to coś może jeszcze wieczorem porobimy. Widzowie, udało się. Dojechaliśmy już bez przygód. Wjeżdżamy właśnie na główną bazę. Zaraz wam powiem, ile zrobiłem ja przynajmniej kilometrów. Nie wiem, czy Kuba sobie skasował licznik, czy nie skasował. Ustawimy się gdzieś tutaj ładnie z boku, bo dzisiaj już mi się nie chce. Jutro sobie przyjdę i odczepię z tamtego kombajnu tą przystawkę. Tą przystawkę i muszę ją załadować na jakąś lawetę tutaj. Na razie po prostu gdzieś tam staniemy, żeby stanąć.
Na przystawkę odpinąłem.
Nie, nie, dzisiaj nie, ja jutro ją odepnę, bo to bez sensu, no, jedziemy. Ja sobie jutro przyjdę, to odczepię. No, a kasowałeś może licznik?
Się dzienny?
No, dzienny. Jesteś w stanie powiedzieć, ile zrobiłeś kilometrów, tylko tak bez przeklinania? <laughs> Ja zrobiłem, widzowie, 163 kilometry i jechałem niecałe 6 godzin.
Około 170, no coś takiego, 170, no.
No. 170. I ile godzin? Kuba zrobił trochę więcej.
9.
No i Kuba jechał 9 godzin. Zobaczymy, czy my się tu w ogóle zmieścimy. Widzicie, sprzętu pełno i to, co mówiłem kiedyś, że transport też jestem w stanie ogarnąć. Także jakbyście potrzebowali, już pierwszy kombajn za moim pośrednictwem został przewieziony. Także zapraszam serdecznie do kontaktu. Myślę, że zrobię taką wizytówkę w opisie filmu właśnie, żebyście mogli się jakoś ze mną kontaktować.
Nie, tu wycofię, a ty za przeładowczą staniesz.
Dobra, właśnie w opisie filmu, żebyście wiedzieli, jak się ze mną kontaktować, bo tutaj jakby no nie zawsze jak mam jak odpisać, a czy tam na Instagramie, czy właśnie najlepiej bezpośrednio na numer zadzwonić i zadzwonić, czy napisać i dużo szybciej, dużo łatwiej jest się skontaktować. No staniemy gdzieś tam jakoś za przeładowczą. Kuba sobie tam wcofa. No, także jeżeli coś potrzebujecie, cokolwiek, wozimy wszystko. Jesteśmy w stanie w sumie też sprzedać prawie wszystko, także zapraszam serdecznie do kontaktu i pozdrawiam. Pozdrawiam Kuba. Kuba niestety kończy u nas swój sezon i pracę na ten moment, także możecie go ciepło pożegnać w komentarzach. Na pewno nie kończy współpracy z firmą. Możliwe, że jeszcze będziemy go widzieć na kombajnie właśnie, ale już tak bardziej sezonowo.
Idę bez, bo mi świecisz w oczy i nic nie widzę dodatkowo.
A przepraszam, przepraszam, jeszcze może śmiało cofać. No. Kuba może będzie jeździł właśnie jeszcze na sezon. No i dobra, będzie tam jeszcze ze 2 metry masz. No, Kuba będzie raczej jeździł jeszcze na sezon. Także jeszcze na pewno się zobaczymy. A teraz możecie go cieplutko pożegnać. Teraz on zgasił i ja nie mam, nic nie widzę. Dobra, dziękuję serdecznie za uwagę. Może staniemy tak w sumie obok tej przyczepy, to będzie trochę więcej miejsca z tyłu tam. Dobra, dziękuję serdecznie jeszcze raz. Pozdrawiam i życzę miłego weekendu.